Prowadziłem takie lekkie prace porządkowe w okolicach swojej komóreczki oraz rąbałem drzewko. No i pewnego momentu siekierka właśnie się omsnęła i uderzyła w coś metalowego. I tak też znalazłem ów dziwny przedmiot. Dzisiaj nie będę pracował w komóreczce i mam nadzieję, że wejdę dzisiaj do domu, ponieważ cały teren został właśnie ogrodzony oraz objęty ewakuacją.
Wpłynęło do naszego stanowiska kierowania zgłoszenie o podejrzeniu, że na jednej z posesji w Szklarskiej Porębie znajduje się prawdopodobnie ładunek wybuchowy albo coś, co ten ładunek przypomina. No my nie jesteśmy specjalistami w tej dziedzinie, po przyjściu na miejsce stwierdziliśmy rzeczywiście jakieś, mówiąc obrazowo, leży jakieś żelastwo. W związku z powyższym rutynowe działania polegające na zabezpieczeniu, wyznaczeniu strefy ewakuacji mieszkańców. W pobliżu mamy stację paliw, więc wyłączenie jak gdyby z użytkowanej z pracy stacji paliw, odcięcie napięcia. A teraz już zajmują się tym specjaliści z policji, którzy mają przeszkolenie pirotechniczne i próbują potwierdzić bądź nie, czy to jest rzeczywiście jakiś niewybuch, czy coś innego.